Dzisiaj mówimy o nowotworach męskich. W szczególności zwracamy uwagę na raka prostaty. Pytanie, jak wspierać powinni się mężczyźni w obrębie rodziny, w przypadku gdy no, u ojca, u syna, u dziadka może pojawia się ta diagnoza?
Tak, to jest bardzo istotne, szczególnie jeżeli my, ojcowie, czy ktoś z członków rodziny dotknie ta choroba, to trzeba natychmiast nie ukrywać, a przekazywać wszystkim. Ja na przykład trzech synów, no jednego straciłem, to od osiemnastego roku życia jeszcze nie dotknęło, bo piętnaście lat temu usunięto mi prostatę. Cały czas im przypominałem o tych cyklicznych badaniach. Dobrze, że minister zdrowia którymś tam z kolei wydał takie rozporządzenie, że w czterdziestym roku życia obligatoryjnie wszyscy muszą być badani na zawartość ewentualnie te wszystkie, bo to już się zaczynają zalążki właśnie chorób nowotworowych prostaty. To, że ja przypominam, bo mam dwóch, jeden jest poza domem, drugi jest na co dzień, to niejednokrotnie mówi: tata, ja wszystko wiem, twoje, twoja droga osobista, droga, którą wybrał sobie właśnie w zakresie diagnostyki, przestrzegania jest wyjątkowa. I ja wiem, że ja muszę to zrobić. Muszę to zrobić, mając teraz czterdzieści sześć lat, ale to jest bardzo ważne, bo później okaże się, że urolog, onkolog, jeżeli on się spóźni, albo się najczęściej wstydzi się. A dlaczego? Otóż my mamy w naszym stowarzyszeniu tak zwany telefon zaufania, w którym udzielamy informacji, porad i przestrog wszystkim przyszłym pacjentom albo pacjentom. Te rozmowy trwają po cztery pięć godzin, żeby go przekonać z tej drugiej strony słuchawki i zadać mu pytanie, kiedy był u urologa, kiedy był po skierowanie do lek- u lekarza pierwszego kontaktu na przebadanie się. Tym pierwszym przebadaniem to jest perrektum. To jest przebadanie bardzo istotne, bo każdy urolog ma tak wyczulone swoje nerwy, unerwienie e, palców w końcówce, w tych opuszkach, że on poprzez odbyt właśnie wyczuwa właśnie jak się zachowuje gruczolak. Bardzo często, jeżeli to jest za późno, on już swoje granice tego gruczolaka przechodzi. To jest ratunek już właściwie bardzo niebezpieczny, bo on, jeżeli nie jest przedtem zdiagnozowany albo źle zdiagnozowany, To dochodzi do takiej eksplozji, że to jest nawet bardzo trudno, jeżeli ma wiek, powiedzmy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, to jest, oczywiście jest nadzieja, ale to trzeba być konsekwentnym i samemu tą swoją ścieżkę w porozumieniu z urologiem i z lekarzem pierwszego kontaktu przestrzegać. Wszystkim polecam, korzystając z mikrofonu i że jestem tu teraz na terenie Sejmu, żeby wszyscy najbliżsi, to znaczy mówiąc o dziewczynach, żonach, babcia, wnuczęta, bo bardzo często dzwonią i pytają się, co z dziadkiem mam robić, bo dziadek siusiu nie może zrobić. Iść i pilnować tego i samemu przestrzegać.
Mówimy o tym dzisiaj i teraz, ale ważne, żeby mówiło się na co dzień jak najwięcej. Temu też, żeby ta dyskusja była, istniała, służy dzisiejszy wernisaż wystawy, służy też posiedzenie Komisji Zdrowia. To bardzo istotne elementy chyba właśnie tej rozmowy, tego dialogu, tego wzmacniania przekazu na temat chorób onkologicznych typowo męskich.
I tak, ta dzisiejsza wystawa, zresztą nie wiem, czy pan oglądał, bo miałem sesję zdjęciową z synem moim, który był motorem, może nie tyle, suflerem mego życia i suflerem w zakresie tych chorób. Pracuję właśnie też w, nie bezpośrednio w służbie zdrowia, ale w tych instytucjach promedycznych i wie, co to jest właśnie zaniedbanie, bo to najczęściej konsekwencją tego, że pytanie proste, to mnie nie dotyczy. Takie pytanie, to mnie nie dotyczy, bo nikt w rodzinie. Oczywiście są kwestie, które są podyktowane, e, że ktoś w rodzinie, prawda, w trzecim czy czwartym pokoleniu nawet, to go może dopaść teraz.